Halo, ej, budujemy arkę czy coś?
Nie,
Tak, ja bym zbudował.
No nie, na razie teraz chodź, chodź, bo teraz nagrywamy
nagrywamy odcinek dla Szymka.
Dobra, to nagraj w takim razie.
Zacha, coś tak. Chodź jeszcze tutaj do nas, Zacha. Ja chcę coś wybudować z lodu, dlatego ja postanowiłem zrobić dla was konkurencję.
Nie.
Do wygrania zawrotna ilość 100 diamentów. Słuchajcie.
O.
Polega to na tym, że kto zdobędzie najwięcej lodu w ciągu 10 minut, to wygrywa 100 diamentów. Czaicie?
No.
Taki challenge dla was mam.
No dobra, no.
I to jest bitwa ogółem. Ale Zacha, nie wykopuj jeszcze! Zacha!
Ej, co się dzieje?
Ej, czemu to już jest start?
Ty mi nie dałeś kilofu,
Tak.
Nie, nie dałeś mi
Szymek! Kilof,
Ale nie, to
kilofa nawet.
Szymek!
poczekaj tutaj, Zacha, bo ci...
Ale Zacha nie bierze udziału nawet.
Ej!
Reset tego.
Dobra, to daj.
Mnie nawet nie ma koło was, a wy już zaczynacie?
A to czemu paczol ciebie tutaj nie ma?
Szymku, kilof.
Dobra, ale ja mam też prezent dla mojego przyjaciela.
No, będę za sekundę.
Ja mam prezent dla mojego przyjaciela.
Jaki masz dla mnie prezent?
Dla ciebie nie na razie.
Paczol, ty nie jesteś przeciągły.
Dla ciebie będę miał 100 diamentów, bo wygrasz challenge, paczol. To było ustawione już od początku.
Halo, gdzie jest mój kilof?
Dobra, Citrox, to jest dla ciebie nówka sztuka z mendingiem, silk touchem, super kill-off.
Ja.
Zrobiony i wydałem na niego 40 poziomów levela, którego nawet mi się do 69 nie udało
Ja, Szymek, dziękuję bardzo. Ale ty jesteś koksem.
No koks.
dobić, więc szkoda. Dobra, Paczol, czy mamy długo czekać?
Ale koks.
Dobra, czy jesteście gotowi na tą rywalizację?
No nie, ja nie mam kilofa dalej, mówiłem.
Aha, to jeszcze dla ciebie mam przygotowane, dobra, ale to ty mi musisz oddać go akurat.
A co tu każdy ma
Nie, nie oddam ci.
A to dlatego ci rzuciłem słabszy.
skrzynkę swoją, czy o co chodzi?
Tak, do tego wybierzmy każdy teraz, ja podpiszę teraz wasze skrzynki, żeby każdy wiedział co, więc Citrox, ty jesteś tutaj.
Ja tutaj. Ja tutaj.
Nieobecnie.
W takim razie ty będziesz tutaj...
Już mogę kopać, tak?
Nie, poczekaj jeszcze chwilę.
Nie, stop!
Dobra, dobra, czekam, no
Tutaj jest
Ej, Zacha!
dziękuję.
smoczek.
Ja sprawdzam jak.
Dobra, Zacha nie bierze udziału.
Ja sprawdzam jak.
Dobra, to czekajcie, ja tylko jeszcze tutaj dam Zachę w takim razie. Zacha jest na środku, paczol.
<laughs> Bez kanału.
Bez <laughs> Nie, to nie ten akurat. I teraz tu jestem ja. Dobra, więc każdy ma swoją skrzynkę. I ogółem to polega na tym, że maksymalnie w ekwipunku możemy mieć jeden stack lodu, więc jak będziemy mieli jeden zebrany stack lodu, to musimy go odłożyć do skrzynki i znowu kopać, czaicie?
Przecież tak się kopie pół sekundy.
No więc dlatego musisz wrócić do skrzynki potem. O to chodzi, żeby to była rywalizacja, stary, czaisz?
Ktoś mi da jedzenie w końcu czy nie?
No dostałeś
Ja ci
No
przecież.
rzuciłem.
dostałeś już jedzenie.
Dwie sztuki kurczaka już zjadłem.
To ja ci... Czekaj, bo ja mam dużo chleba, to ja ci mogę rzucić
Jaki ty marudny jesteś.
Masz, chodź tu, Zacha.
6 chleba.
Masz, Zacha.
O, patrz, ja ci też rzucę chlebek, żebyś miał też do kurczaka w duecie.
Dobra, lecimy.
Dobra, to w takim razie gotowi jesteście, pamiętajcie, jeden stack maksymalnie w ekwipunku możemy mieć lodu,
Dobra.
Dobra, 3, 2, 1.
okej? Uwaga, czas start! I pamiętajcie,
No i koks,
Poszli.
no i Yoshiego wywaliło na początek,
ja się musiałem.
<laughs> O, idealnie.
piękne. Ja sobie ustawię tylko stack tutaj, żebym widział, ile jest. I pamiętajcie, żeby nie oszukiwać, bo ja się znam już na
Ej, ja już mam
Na oszukiwaniu
paczolu, co...
cały stack i co
się znasz.
Na oszukiwaniu, no to musisz oddać do skrzynki i kopać dalej.
teraz? Dobra.
Znasz się na oszukiwaniu?
Nie, ja się nigdy nie znałem na oszukiwaniu. Co ty, stary?
Ej, a to jest inny lód jakiś.
Czy ja się nazywam Yoshihito Majosze, żeby oszukiwać?
A nie, ten sam, dobra.
A zamkniesz się?
A czego ty jeszcze nie wróciłeś do skrzynki twojej?
A czemu wy tak daleko kopiecie?
No bo nie wiem w sumie, to nie jest głupie, to jest znaczy mądre, żeby nie kopać tak daleko, bo wtedy...
To im bliżej, tym lepiej.
Koks.
Ja sprawdzę, czy wy...
Poczekaj, bo ja muszę do dobrej tej skrzynki dać, okej.
Tak, ty masz drugą od prawej. Okej, ej, coraz się czyściej tutaj robi. A ja mam super projekt do zrobienia tutaj. Jestem w ogóle ciekaw, kto z was się przyczyni do tego najbardziej, zdobyć najwięcej.
A można obstawiać też za kasę?
O, obstawmy za kasę.
O nie, bo ja mam więcej niż jeden stack. To co, ja oszukałem teraz?
Ej, no właśnie.
No ale możemy obstawiać.
Do bana jesteś, Szymek.
O nie, przepraszam, ale to ja obstawiam w takim razie, że to Paczol wygra. I stawiam na to 10 diamentów.
Dobra.
Stawiasz 10 lodów.
Ja stawiam 10 na Citroxa.
Co? 10 na Citroxa.
O, dzięki, Paczolek. To ja stawiam...
A czemu Citrox? Bo myślisz, że on oszukuje najwięcej, tak?
Ja też na siebie stawiam. Mogę?
Nie, właśnie myślę, że Citrox będzie nie oszukiwał i wy będziecie motać strasznie w tym.
Serio? Ja właśnie nie wiem, bo ta ogólnie taktyka cała, że trzeba mieć jeden, że jeden stack można tylko wrzucać, to jest oszustwo takie.
Citrox jest taki najporządniejszy.
To znaczy, bo wy nie wiem, ja nie wiem, czy wy nie oszukujecie czasami w trakcie.
Nikt nie oszukuje.
Zaha z
Szymek, kto by ciebie oszukał?
Ja bym nigdy nie oszukał na przykład was, a minęły już 2 minuty.
magistrem trzyma, to na pewno oszukuje.
I akurat no 10 minut
A ile kopiemy?
A co jeśli całą
kopiemy.
Minut?
Co?
skrzynkę zapełnię na przykład, to
No
Ja już mam pół
co wtedy?
zostało 7 minut i 45 sekund zostało
skrzynki.
Ja już mam pół kilofa.
teraz.
Ja już mam całą skrzynkę prawie, Szymek, i co teraz?
Ale czemu? Jak ty, co ty oszukałeś, stary?
Ja nie oszukałem, stary, ja tak dobrze kopię tylko.
No a jak po jednym staku można było zanosić?
No tak, no i tak zanoszę, przecież mam dowód. A co ty myślisz?
Jak to dowód masz?
No mam dowód.
No na live'ie.
Ja...
Mam dowód.
On ma live'a przecież.
Gdzie jesteś, Citrox? To jest twoja skrzynka?
No.
Ej, jaki oszust! Nie, on ma serio całą skrzynkę!
Co oszust? Jak ty mi zazdrościsz, zostaw mi, tylko mi nie kradnij czasem.
Nie, to ja obstawiam jednak 10...
Szymek chyba po prostu kopie ręką ten lód.
Ta, on ręką kopie.
Ja obstawiam jednak 10 diamentów na Citroxa.
Szymek robi lody ręką.
A to nie można w trakcie zmieniać chyba.
Nie można teraz zmieniać.
Nie, nie można.
Jak to nie można? Ej, ale oszuści... Ej, powiedz Yoshi, weź mu ukradnij z tej skrzynki.
Nie, ej!
Nie, ja nie złodziej.
No ja nie wierzę, no.
Nie kradnij, Szymek.
To jest niemożliwe, Citrox w ogóle.
Jezu, ale syf teraz na tej mapie się <laughs> zrobił.
Nie no, jest pięknie, o co wam chodzi?
O.
No nie, a ja w ogóle nie mogę zebrać ani jednego staku teraz przez was, jak Yoshi to mi tutaj kopie tak nieładnie.
Ojej, ojej. Dawajcie, dawajcie.
Ej, ale nie wiem, to musisz drugą skrzynkę sobie dorobić w takim razie, mi się wydaje, Citrox.
Ja mam za... Cyk, ja już mam dwie na przykład.
Co? Co on sobie dorobił skrzynkę całą?
Dorobiłem skrzynkę sobie, tak.
Chłop oszukuje w ogóle.
Teraz przestań zrobił śmieć.
Nie oszukuję.
Ej, czy Yoshi, czy ty uważasz, że on oszukuje tam?
Zaraz tam TNT podłożę pod to.
Ja nie wiem, to jest w ogóle mega oszukaństwo takie rzeczy.
Yoshi, nie uważasz tak. Ej, ale Szymek, nie mów ze mnie, nie rób ze mnie, tak? Takiego. Masz dowód jakiś?
Ale że co, a to musisz, ale to ja ci dałem kilo w kumplu, a ty w ogóle nie wrzucasz nic do mojej skrzynki.
Że co? No dałeś.
No ale to przecież masz sam wrzucać do skrzynki.
Chłop mnie wali
Ale
Citrox
na łeb.
No.
dobrze gra.
mógłby mi pomóc jako dobry przyjaciel i może...
Szymek, co tak na tego Citroxa? Weź, nie wiem, Zachą się
Ale mógłby mi pomóc zrzucać.
Weź się O, na Zacha
zajmij albo coś.
Ja myślę, że ja...
się
Odwalcie się ode mnie.
Ale ja myślałem, że ja mu dam kilof i on będzie dorzucał do mojej skrzynki, żebym to ja bym nie musiał wydawać diamentów wtedy w ogóle.
uweźmij. A to tak, już od początku chciał ustawić
A...
A, to taki
Tak.
konkurs.
Ale
cwaniak jest.
Od początku ustawione było wszystko.
nigdy ja nic nie chciałem ustawiać w ogóle tutaj, mój kolego Karolu.
On myślał po prostu, że ty będziesz w porządku, a nie takim frajerem będziesz jak teraz.
Dobra, panie kolego Szymonie.
Dokładnie, co...
<laughs>
O nie.
No i to jest frajerem.
Ale dlaczego wy ogółem oszukujecie
O.
No.
i obrażacie się nieładnie na takim pięknym kanale jak Szymeq
No właśnie, czemu się wyzywacie, chłopaki?
No, jeszcze 2 dni temu było wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku, a teraz o.
Minecraft? No,
No, a jeszcze tydzień
Ale to 2 dni temu.
o, a tutaj lód leci.
temu z opłatkiem każdy, a teraz od śmieci się wyzywają.
Tak, z opłatkiem każdy przyszedł i tyle było.
O właśnie.
Ta, było dzielone opłatkiem.
No ale słuchajcie, zostało w ogóle jeszcze, nie pamiętam, ani już 2 minuty minęły.
Ej, bo to trap chest jest, ja Citroxowi...
7, 5 minut i 40, o nie.
Ej, ja Citroxowi zostawiam tego, TNT w tego trap chesta.
Okej.
We, nie ma.
Jak to nie ma?
Ej, co mnie bije?
A czego? On tam trapczes położył?
No.
Zahaczaj!
Bo nie miałem nic innego.
A to czemu tak? <laughs> Dobrze, dobrze, zrób tak.
Ej, musi.
Weź rozstać mu całe TNT tam ogółem.
Co mnie bijesz? Co mnie bijesz?
Nie, nie wolno tak. To będzie oszustwo największe na świecie, Szymek.
Co mnie bijesz?
No to nie
Weź otwórz tą skrzynkę.
Się kłócą, patola
O nie,
rób mi
po prostu.
co on zrobił?
tego!
Ale to nie wybuchnie, bo jest w wodzie przecież.
Nie.
<laughs> Chłopco się zesrał,
O, bardzo dobrze.
Jak się strollował w
ja nie mogę!
Pan Bóg czuwa nad nami.
Aha!
ogóle. Ale jak już Citrox mówi nie, wy mi rozwalicie cały lód tutaj.
Ja nie mogę. Citrox, jak ja byłem jeszcze płodem, to on grał już w Minecrafta, a chłop się...
Dobra, dobra, wiesz, może nigdy nie grałem na survivalu, a ty się ze mnie śmiejesz.
Ale ja też przed chwilą dostałem znak, bo też się krzyż pojawił z lodu, więc mi się wydaje, że to jednak ja wygram.
Objawienie Szymek dostał.
Ja chyba tak, więc...
Co za ludzi.
Krzyżyk na drogę, żeby drugą edycję już odpalili, bo tutaj nie ma co grać na tym serwerze.
No. <laughs> Nieprawda, zobaczysz, że teraz będą koks budowle dzięki temu mojemu lodzikowi tutaj.
Dokładnie, same arki zbawienia i po prostu, wiesz.
Tak.
Stary, ja jutro zaczynam budowę, ja jutro...
Latające wyspy, planety.
Jeszcze tylko brakuje, żeby deszcz na tym serwerze padał ciągle, bez zatrzymania, bo ostatnio za mało pada ten śnieg
Dokładnie.
No pewnie.
i deszcz.
Mało, no.
Kiedyś było tak, że cały czas.
Szymku, mi zaraz drugiej skrzynki zabraknie.
Zaha, ja jutro
Teraz
Ej, to jest, ej, on naprawdę chyba nie
rozpoczynam budowę arki ogólnie.
nie budujemy arkę i tamę, nie?
szczaił zasad, Citrox. Czy to
No, ja buduję właśnie arkę
Co, Szymku?
jest co stack, robisz przerwę i zanosisz do
jutro.
No tak.
skrzynki?
No a ja?
I jakim cudem ty masz 60, to nie ma szans, to się w ogóle nie trzyma, matematycznie w ogóle to jest niemożliwe.
Szymek, ty rozmawiasz z profesjonalistą.
Matematycznie.
To nie...
Matma ciężka, ciężka
O
Kto znowu
sprawa.
nie, to teraz wybuchnie, to teraz wybuchnie.
rozwala te skrzynki?
O nie, jednak nie.
Nie. <laughs>
A czego to nie wybucha ciągle?
Co za oszuści?
To wybuchnie.
To wybuchnie już teraz?
Nie wybuchnie.
A czego to się niszczy?
To jest stara.
Ja już mam dwie skrzynki, mam dowód. Nie ma takiego tego.
A ma pan dowód?
Wej, już.
Jaki niby pan ma dowód?
Ej, serio? Ja mam tylko... Ja mam najmniej z was? Ile ja mam?
Ile masz?
Gdzie jest moja?
No, ja nie wiem, ja mam...
We, odejdź!
Ja mam 4...
Citrox jakiś oszust w ogóle.
5 staków mam dopiero.
Co?
Jak ty masz 5
Paczol!
Odsuń się.
Patrząc ręką,
staków?
Ale ty jesteś słaby, Paczol, totalnie w tą grę.
Ej, mi się wydaje, że w ogóle ktoś mi zabiera ze skrzynki to cały czas.
Odsuń się.
Ej,
Ej, ja nie wiem, ja chodzę
Nie, we, już
a co jeśli na przykład Citrox zabiera nam ze
normalnie.
Block będzie grany po prostu.
skrzynki w trakcie?
Ej, no zabijesz mnie! Szymek, ja tu zgłaszam sprzeciw.
Oddawaj moje TNT.
Ej, dramy po prostu jak przy lootboxach.
Masz, dobra, masz, masz. Masakra.
Kopanie lodu gorsze od lootboxów.
Kwadratowa.
A to miało być spokojne
Ja nie wierzę, co wy zrobiliście tutaj,
Gdzie to
granie
kumple, w ogóle.
TNT?
w loda.
Dobra, Citrox, stawiam ci.
Tutaj jest w jakiejś skrzynce jedno TNT.
No nie stawiaj mi nic!
W tej środkowej.
Miała być fajna muzyczka, kopanie lodu, taki...
Ta, kopanie diamentów, a tutaj nienawiść taka wielka.
Ta. No zobacz, co on robi, Szymek!
Tak, no...
Weź go!
Ale dlaczego ty, Yoshi, w ogóle się nie skupiasz na fair play
Zobacz, co on robi.
Bo ja już mam skopane wszystko, zaraz tylko Citroxa
zasadach?
Ta.
skopać muszę.
Dobra, dobra, skopię, to ja ci zaraz łeb.
Skopać teraz. Słuchajcie, zostały 2 minuty ogółem, więc jak co, to finał trzeba już robić, szykować.
No ale dobra, ja zaraz logblokiem sprawdzę, jak ten Citrox rzuca po jednym staku.
Dobra, ile jeszcze tam zostało?
No zostały 2 minuty zostały.
Co nie Citrox?
Więc...
Logblokiem można sprawdzić na przykład, czy ktoś rzucał po dwa staki od razu.
Co? Tak.
Dokładnie, dokładnie, będzie
Dokładnie, ja zaraz
A.
sprawdzane.
trzeba będzie to sprawdzić, bo ja tutaj nie wierzę w to, że on uczciwie grał tutaj.
Będzie, dobra. Okej, sprawdzajcie.
Ja nawet nieuczciwie gram na kamerze, ja nie mam tak dużo.
Ale...
<laughs> Na mojej perspektywie widać, że czasami półtora wrzucam, ale co z tego?
No dobra, no mi też się zaczęło rzucić 2 razy półtora, ale no chodzę, no.
To mi się zdarzyło dwa razy zrzucić pół skrzynki ogółem.
Ta, no.
Oddawaj moje TNT, bo ci zrobię krzywdę.
Tak, no.
Szymek, czy ty się właśnie przyznałeś, że
Oddałem ci, rzuciłem ci na dół tam
Nie, ja
katujesz nas?
pod moją.
trollowałem, że tak Citrox powinien powiedzieć, że pół skrzynki na raz wrzucił.
Ej, nie.
No ale, znaczy, ty mówisz, że to żart, a to prawda tak.
A to prawda, on tak na pewno zrobił.
To prawda.
Ta. On, patrzcie, wrzucę pół skrzynki na raz, może się nie szczają koledzy. Ta.
O, teraz rzuciłem 52 i co mi zrobisz, zobacz, i tak wygra.
No to za mało i dyskwalifikacja, bo trzeba było stack wrzucać.
Paczol, ile masz? Bo ty jesteś chyba... Nie wiem, ty jesteś AFK Paczol, czy o co chodzi?
Ja mam 5 staków albo 6 już? Nie no, kopię normalnie, no co jest? Gdzie jest?
Ej, a gdzie są te skrzynki? Aha, tutaj. Dobra, już myślałem, że ktoś wszystkie usunął na koniec. <laughs> I
No
Ej,
tyle z gry.
właśnie.
czemu ktoś dał... <laughs> Zacha!
Co się stało?
Co robi?
A czego?
Zacha dał sobie hopery do swojej skrzynki.
Ej, jemu hopery wszystkie do jego skrzynki wszystkie.
A!
Co za gość w
No, wygrałem
Ja.
ogóle?
generalnie.
Ja nie wierzę, jaki oszust. To w ogóle, ja nie wiem, ja chyba nikomu nie dam tych diamentów, bo tylko Paczol zasłużył chyba na diamenty, bo on
Ej, to jest, nie, to jest ska.
Aha!
oszukuje, nie oszukuje.
No dzięki, dzięki.
A ja jak tak kopałem?
Ja mam...
Dzięki, frajerska chmuro.
6 staków mam już.
No ale przynajmniej u Paczola widać, że nie, on nie oszukuje.
Ale nie, on w drugą stronę oszukuje jakoś.
Dokładnie, bo wolno kopię.
On za wolno kopie, to jest podejrzane.
Tak.
To jest tak jak paraolimpiada, że kto najmniej zbierze.
<laughs> To teraz jak ktoś przegrywa, to oszukuje.
Tak, a jak jedziesz samochodem za wolno, to też mandat możesz dostać.
Ej, czemu ja mam tak mało tych lodu ogółem? Słuchajcie, 40 sekund, 40 sekund.
Boże...
O nie, o nie.
Przecież potrafię się przyznać, że przegrałem, a wy od razu do mnie.
No dobra, dobra, ja ci wierzę, Paczol.
Ja też się potrafię przyznać, że przegrałem, ale ja nie wierzę w to, że Citrox wygrywa uczciwie. To jest...
Ale dlaczego, Szymek? Nie, nie rozumiem o co. Ej, o co ci chodzi?
No ja nie wiem.
Masz łapy TNT swoje.
Nie, sprawdźcie, jak się skończy, to logblokiem sprawdźcie wszystko.
No.
Ja to sprawdzę, bo ja nie wierzę oszustowi.
Tak, sprawdzajcie sobie, no.
Odsuń się ode mnie.
Pewnie.
Ja nie wiedziałem, że ty, Citrox, masz na drugie imię oszust.
Co?
Przede wszystkim.
Ja mam drugie imię wyławiacz lodu.
Ta, jasne.
Jeszcze raz mi zniszczysz... Dobra.
Yoshi! Co ty mi robisz? Patrz, Paczol, weź, pomóż mi. Zobacz, co on robi.
Co on robi? Ej, bo słuchajcie.
O nie!
3, 2, 1, koniec.
O!
Koniec.
Koniec!
Oj,
Ja
Koniec.
Koniec, będzie szybko!
wygrałem, ja wygrałem.
Nie ma dostępu. Czekajcie, ja muszę sprawdzić na początku wielkościowo.
No i się wydaje, że tutaj jednak oszust wygrał.
Tam wielkościowo.
Patrzcie, bo on trzy skrzynki pełne ma, ale ja zobaczę, czy tu nie ma oszustw żadnych, bo mi się wydaje, że to jednak jest oszustwo.
Jaki? No zobacz, zobacz, Szymek. Nie ma żadnych oszustw.
Citrox, jeszcze raz mnie pacniesz, to cię pacnę dwa razy mocniej.
Dobra, ale słuchajcie, bo ja zauważyłem jedną rzecz, jedną zależność taką. Proszę tego nie niszczyć tutaj, bo ja muszę to tylko sprawdzić logblokiem.
Jaką?
Proszę poczekać. Komisja czeka. Komisja...
Ej, nie bij!
Ej, poczekajcie, bo Citrox na pewno oszukiwał tutaj.
Czekajcie, poczekajcie.
Ej, no o co ci chodzi, Szymek?
Słuchajcie. Pewnego razu włożył... Paczol mu wrzucał lód! Paczol mu lód wrzucał do tego, do skrzynki!
Co? Paczol, serio?
Paczol mu wrzucał...
Co? Nie!
Paczol!
Paczol wrzucił
Dzięki, stary!
Paczol.
840 lodu Citroxowi!
Ja.
Zbugowało się coś!
Paczol!
Paczol, ty mu wrzucał!
Tak, zbugowało.
Paczol wrzucał!
A jak ja hopery podpinam, to mi mówią, że oszust jest.
Ten, bo ten się założyło 10... 10... Jaki oszust w ogóle! Jak takie oszustwo? Przecież Paczol za dwóch pracował!
Ej!
Jaki oszust!
Ale to co to? Ja nie wiedziałem, co z tego, Szymek? No to...
Citrox zdyskwalifikowany za
To jest
Nie,
oszustwo z
dyskwalifikacja.
absolutnie!
paczolem.
Nie ma takich dyskwalifikacji.
No ja już chciałem Paczolowi dawać tutaj... No nie, to się zrzuca.
Ej, nie!
Proszę zostawić takie rzeczy, bo zaraz ja tutaj będę musiał zainterweniować w inny sposób zaraz, jak takie rzeczy się
<laughs>
No i zaraz się okaże, że Zacha wygrał.
dzieją.
Nie, Zacha na pewno
Zaraz się okaże, że nikt
Ta,
nie wygra.
nie wygrał tutaj.
Zacha, hopery walił tam.
Ta.
No nie, takich rzeczy nie możemy, słuchajcie, tutaj robić.
Dobra. No Szymek, 100 bloków diaksów.
Jakich rzeczy?
No nie wiem, wy tutaj oszukujecie, ja chciałem ładną zabawę wam dać.
O nie, o nie!
Boże, jaki ty
Ej!
A tutaj nie ma nic w takim razie.
jesteś głąb.
No
Co jest
Co?
i jeszcze
grane?
O
wybieram gdzieś.
<laughs> Szymek wybuchł.
nie!
Co się stało tam, chłopaki?
Co się stało?
Wybuchnął Szymek.
Łapcie rzeczy.
Ej, nie, jak mi się...
Ja stąd idę. Ktoś mi wziął za kół, zostaw
Dobra.
Co wy robicie?
widerowy.
Wither!
Tam są moje itemy, zostawcie
No i już po
Tu jest
je.
itemach.
Wither, nie są itemy!
To po itemach.
No co jest nie tak z tą serwer? Ten serwer śmierdzi!
Ja pierdzielę, lokam stąd!
Czemu wy tak?
Ej, zostawcie moje ity!
Czemu tu jest Wither?
Wither rozwalił itemy.
Co ty gadasz?
Czemu tu jest Wither?
Jak to rozwalił mi itemy?
Dobra, siema, ja idę na lodowisko.
Ej, ale czemu się, co się stało tam?